Dziś na Igrzyskach Wolności w łódzkim Centrum E C jeden to okazja do wielu debat, spotkań, wysłuchania wielu ciekawych ludzi, których normalnie widać w telewizji albo w mediach społecznościowych. Nie chcę wymieniać całej listy, żeby nikogo nie pominąć, ale to wszystko można znaleźć w internecie. Zapraszam serdecznie. Jeszcze przez cały weekend trwa ta impreza. Można posłuchać, można obejrzeć, można porozmawiać. W tym roku hasłem jest Zielona Niepodległość, także szczególnie o kwestiach ekologicznych, a także oczywiście o tym, jak kształtować Polskę. No, nie ma co ukrywać, że jak kształtować Polskę po PiSie, bo to jest debata w duchu demokratycznym i można spotkać tu wszystkie partie, które chcą tą Polskę zmieniać, zmieniać i wyprowadzać z tego stanu zapaści, który w tej chwili wprowadzili ją rządzący z Prawa i Sprawiedliwości. Bardzo serdecznie zapraszam. Można też przyjść ciekawy, z bardzo ciekawymi ludźmi, a i też kupić bardzo ciekawe książki tych, który, który to interesuje. Wielu ludzi z, z pierwszych stron gazet, nigdy, nie tylko z, nie tylko z Łodzi, ale z Warszawy, z całego kraju, a także z Europy można, można zobaczyć. Przypominam, Igrzyska Wolności w Centrum E C jeden trwają jeszcze do końca tego weekendu.